Film nosi tytuł Daas, opowiada o ostatnim okresie życia pseudomesjasza Jakuba Franka, takiej znanej, ale zapoznanej postaci z końca osiemnastego wieku z Polski i z Austrii. Film opowiada o takim wiedeńskim okresie życia tej postaci, czyli właściwie schyłkowym, kiedy już ta sekta się zaczęła rozpadać, a on sam popadł w kłopoty i Wrocław w tym filmie gra właśnie Wiedeń.
Dlaczego Wrocław?
Wrocław dlatego, że ja jestem z Wrocławia, że producent jest z Wrocławia i dlatego, że Wrocław bardziej przypomina Wiedeń niż jakiekolwiek inne miasto w Polsce.